Kupiłem pierwszą spółkę do portfela publicznego, która od 27 kwartałów może pochwalić się wzrostem przychodów powyżej 30%. Dzisiaj o tej spółce sobie troszeczkę opowiemy, omówię oczywiście powody zakupu, a także pokażę portfel publiczny, który prowadzę we Freedom24. Dlatego zaczynamy. Mercado Libre narodziło się pod koniec XX wieku, gdy czterech studentów ze Stanów Zjednoczonych postanowiło zdemokratyzować handel w krajach Ameryki Łacińskiej. Ich nazwa dosłownie znaczy wolny rynek, a ambicją zawsze było, żeby stać się cyfrową bramą do handlu i usług finansowych dla ponad 650 milionów ludzi w regionie. Firma powstała w 1999 roku w Buenos Aires, skąd jej założyciele rozpoczęli dalszą ekspansję. Na początku Mercado Libre łączyło handel z technologią. Platformę transakcyjną, czyli Marketplace, szybko uzupełniono o system płatności, czyli Mercado Pago, co odróżniało je od typowych sklepów online z tamtych lat. Już w 2001 roku jedna z najbardziej znanych platform e-commerce, czyli eBay, objął 19,5% udziałów w Mercado Libre właśnie, co dodało firmie kapitału i wiarygodności. Rozwój przyspieszył, platforma otworzyła oddziały w kolejnych krajach, przejmując m.in. brazylijski iBazar w 2001 roku oraz serwisy De Remate czy CMG, a w 2007 roku jako pierwsza latynoska spółka technologiczna zadebiutowała na amerykańskiej giełdzie Nasdaq pod tickerem dzisiaj znanym MELI. No i właśnie, ta spółka trafiła do mojego portfela publicznego. Przypomnę, że portfel wystartował w listopadzie, gdzie na sam początek wpłaciłem 2000 euro i co miesiąc będę dopłacał do niego 500 euro. Przez chęć dywersyfikacji w tym portfelu będę skupiał się na spółkach spoza giełdy w Stanach Zjednoczonych i mimo że Meli jest notowane na Nasdaqu, to jest to jednak spółka argentyńska. Jeśli chodzi o pierwszy zakup, kupiłem jedną akcję Mercado Libre za niespełna 2000 dolarów, przy czym prowizja w tym przypadku wyniosła 1 euro i 77 centów. Link do portfela oczywiście znajdziecie w opisie tego nagrania. Na ten moment to jedyna spółka w portfelu. Jest tam też natomiast gotówka, ponad 750 euro. No i więc może jeszcze w tym roku dokonam jakiejś transakcji lub poczekam po prostu do następnej wpłaty w styczniu. Poza tym warto też dodać, że konwersja walut we Freedom24 odbywa się bez prowizji, po cenie rynkowej, a jeśli szukasz dobrego brokera, to właśnie Freedom24 oferuje blisko 1 milion produktów, więc zdecydowanie znajdziesz coś dla siebie. Link do założenia konta zostawiam również w opisie i przypominam, że dla nowych użytkowników czeka oferta powitalna, gdzie można zgarnąć do 20 darmowych akcji.
Tak więc zapraszam. A my wróćmy sobie do Mercado Libre, czyli do Meli. W ciągu ostatnich kilkunastu lat Mercado Libre rozwinęło się od prostego serwisu aukcyjnego do ogromnego ekosystemu e-commerce i fintechu. Dziś firma działa w 18 krajach, od Argentyny przez Brazylię i Meksyk, aż po Chile i Kolumbię, czy nawet Wenezuelę i jest liderem na każdym kluczowym rynku tego regionu. Co roku odwiedzają setki milionów użytkowników. Według danych z niedawnego raportu platformę odwiedza około 450 milionów osób miesięcznie. Więcej niż na przykład między innymi AliExpress, gdzie trafia 425 milionów. W 2023 serwis odnotował około 174 milionów zarejestrowanych użytkowników i czyni go to najpopularniejszym sklepem w Ameryce Łacińskiej, oczywiście w branży e-commerce. A więc nic też dziwnego, że w 2023 roku Time wpisał Mercado Libre na listę 100 najbardziej wpływowych firm świata. Jednocześnie osiągnięcia finansowe robią też wrażenie, no bo przychody za ostatnie 12 miesięcy sięgnęły ponad 26 miliardów dolarów, a kapitalizacja oscyluje wokół 100 miliardów dolarów. Model biznesowy Mercado Libre opiera się na kilku współgrających filarach. Przede wszystkim jest to marketplace, platforma łącząca zarówno kupujących z milionami sprzedawców w tysiącach kategorii produktów. Klienci mogą licytować lub po prostu kupować od ręki, a sprzedający zarówno małe firmy, jak i duże brandy, obecnie na platformie działa ich już około 3000. Mają dostęp do ogromnej bazy kupujących bez tak naprawdę potrzeby inwestowania we własne rozwiązania e-commerce i istotnym elementem jest zaufanie i bezpieczeństwo transakcji. Każdy sprzedawca przechodzi weryfikację, a po zakupie kupujący może ocenić transakcję. W efekcie ponad 90% obrotu na Mercado Libre generuje sprzedaż przez osoby trzecie, tak zwane third party. Sam Mercado Libre działa też jako sprzedawca, jest to first part, czyli 1P, jakkolwiek tak jest oznaczane to w prezentacjach. No i tylko w tych wybranych kategoriach Mercado Libre się porusza. Zwykle tam, gdzie można zaoferować konkurencyjną cenę lub po prostu asortyment. I tak też to działa na przykład na Allegro, co możemy w ostatnich latach zauważyć. Kolejnym filarem jest fintech, Mercado Pago. System płatności powstały na potrzeby ułatwienia transakcji na marketplace, który szybko samodzielnie urósł tak naprawdę w potęgę. Użytkownicy mogą płacić kartą, robić przelewy, a nawet korzystać z e-portfela i kredytów. Obecnie Mercado Libre obsługuje dziesiątki milionów transakcji miesięcznie, ale do liczb niedługo przejdziemy. No i oferuje też pełen zestaw usług finansowych, bo jakby inaczej, od zwykłych płatności online przez punkty sprzedaży, tak zwane terminale POS, my to znamy też z Polski między innymi, aż po kredyty konsumenckie i dla małych firm. Serwis stale rośnie. Do 2025 roku liczba unikalnych użytkowników Mercado Pago osiągnęła około 64 milionów miesięcznie, czyniąc go jednym z największych fintechów w regionie. Dzięki temu fintechowy oddział firmy odpowiada już za 41% wszystkich przychodów Mercado Libre.
Dopełnieniem tego ekosystemu są usługi tak naprawdę logistyczne, które są potrzebne, no i oczywiście finansowe. Firma zbudowała własną sieć dostawczą Mercado Envios. Dziś aż 94% sprzedanych przez platformę towarów trafia do klienta przez centra logistyczne Mercado Libre, które obejmują 4,3 miliona metrów kwadratowych powierzchni magazynowej w całej Ameryce Łacińskiej. To daje firmie olbrzymią przewagę. Własne magazyny i transport to trwała fosa ochronna przed konkurencją, która tej fosy nie posiada. Z kolei Mercado Credito oferuje pożyczki gotówkowe i kredyty kupieckie, ułatwiając klientom finansowanie zakupów i wspierając sprzedawców w finansowaniu działalności. Na platformie działa także Mercado Shops, narzędzie pozwalające firmom na tworzenie własnych sklepów internetowych, które zintegrowane są z płatnościami, jakby inaczej Mercado Pago. No i jest też Mercado Publicado. Są to po prostu reklamy. W skrócie ekosystem Mercado Libre obejmuje cały łańcuch wartości e-commerce i finansów i to czyni tę spółkę tak wyjątkową. Od strony liczbowej widać, że strategia działa. Rośnie zarówno wolumen transakcji, tak zwany GMV, jak i liczba użytkowników. Generalnie bezpieczeństwo i wygoda, którą gwarantuje Mercado Libre podczas transakcji, podtrzymują popyt. Platforma jest najbardziej popularna w regionie pod względem odpowiedzialności. Kierownictwo Mercado Libre jawnie przyznaje, że kluczowym celem jest dalsza demokratyzacja handlu i finansów w regionie. No i spółka tłumaczy to wprost w raportach. Stawia na szerszy dostęp do handlu detalicznego, płatności cyfrowych i usług e-commerce dla mieszkańców Ameryki Łacińskiej przy jednoczesnym rozwoju oczywiście technologii, która demokratyzuje handel i pieniądz. W praktyce oznacza to kolejny etap rozwoju ekosystemu. Według ostatnich wskazań firma planuje m.in. dalsze poszerzanie asortymentu, co jest dosyć oczywiste, no i zwiększenie zasięgu Mercado Pago także poza platformę, na przykład płatności offline oraz wzrost znaczny Mercado Envios i Mercado Credito. W strategii zapisano też rozwój sekcji ogłoszeń, pojazdy, nieruchomości, usługi to m.in. miejsca, w które chciałoby Mercado Libre uderzyć, czy poszerzanie też oferty reklamowej, by zwiększyć przychody z marketingu. Wszystko po to, by użytkownik w modelu super aplikacji miał jeden punkt dostępu do każdego etapu zakupów. Od znalezienia produktu przez zapłatę aż po logistykę i finansowanie, czyli kupuje i na końcu dostaje, a wszystko obsługuje Mercado Libre. Omówmy sobie pokrótce finanse spółki, bo te wyglądają bardzo ciekawie. Spółka chwali się na przykład 37 kwartałami nieprzerwanego wzrostu przychodów o ponad 30%, a to już duży sukces. Mercado Libre poprawiło także marżę w porównaniu z rokiem na przykład 2018 czy 2019, kiedy były one ujemne.
Poprawiły się one o kilkanaście procent, obecnie bardzo rzadko spadają poniżej wartości dwucyfrowej. Ogólnie spółka rośnie w każdym ze swoich segmentów działalności, czy to z handlu, czy to z usług fintechu, czy to z tytułu pobierania odsetek od kredytów, czy to chociażby ze sprzedaży tychże produktów. Oczywiście największe przychody spółka generuje w Brazylii, zaraz potem są dwa kraje, Meksyk i Argentyna, natomiast znaczna część krajów generuje jeszcze małe przychody w stosunku właśnie do tych trzech krajów. Jeżeli spojrzymy sobie na wskaźniki, które podaje spółka, no to w 2024 roku spółka podała współczynnik GMV, czyli Gross Merchandise Value, to jest taka wartość towarów sprzedanych w danym okresie i ona wynosi 51,5 biliona, czyli naszego miliarda dolarów amerykańskich, a to przekłada się na 1 800 000 000 sprzedanych itemów, sztuk, jakkolwiek sobie to nazwiemy, to jest wzrost o 27% rok do roku. Wartość tego GMV to wzrost o 15% rok do roku. Kluczowy wskaźnik dla platform płatniczych, czyli TPV, jest to Total Payment Volume, czyli całkowity wolumen płatności, to 190 prawie 7 miliardów dolarów, wzrost o 34% rok do roku, a to wygenerowało 1 900 000 000 dolarów zysku przy marży 9,2%. Jeżeli chodzi o działalność kredytową, to Mercado Libre, czy w zasadzie Mercado Pago, udzieliło kredytów, ma portfolio kredytowe w wysokości 6 miliardów 600 milionów i to jest wzrost rok do roku o 74%. Oczywiście Mercado Libre aspiruje do bycia takim latynoamerykańskim Amazonem, więc tutaj też są oczywiście reklamy, oczywiście coś w formie Amazon Prime, które daje też takie benefity jak na przykład darmowa wysyłka, czy chociażby na przykład jakiś serwis streamingowy, ale oczywiście nie to jest kluczem tego wszystkiego. Oczywiście jeżeli chodzi o Mercado Pago, czyli tą działalność fintechową, to 197 miliardów wszystkich płatności wygenerowanych przez użytkowników zostało wygenerowanych przez 61 milionów użytkowników miesięcznie. Mercado Pago ma też Assets Under Management, czyli takie aktywa pod zarządzaniem. Są one wynikiem tego, że po prostu Mercado Pago udziela kredytów i te kredyty wynoszą 10,5 miliarda dolarów. Oprócz tego jest też portfolio kredytowe, które składa się nie tylko oczywiście z kart kredytowych. W ostatnim czasie Meli również rozprawiało się z zadłużeniem, a cała sytuacja finansowa może robić naprawdę duże wrażenie. Na tle globalnym Mercado Libre stał się wzorem dla fintechów i marketplace'ów. Pokazuje, jak można łączyć platformę handlową z usługami finansowymi. Jest to tak zwany embedded finance. To pozwala utrzymać klientów w jednym ekosystemie i zwiększać udział w wydatkach użytkowników. Jak zauważyli analitycy, Mercado Libre to także przykład, że spółki z rynków wschodzących mogą odnieść spektakularny sukces na giełdach światowych.
Debiut Mercado Libre na Nasdaqu w 2007 roku przyniósł dostęp do globalnego kapitału i dodatkową wiarygodność. Pozwala to też twierdzić, że był to sposób na tworzenie przewagi konkurencyjnej, bo firma nie tylko udostępniła swój marketplace, ale sama inwestuje w magazyny, floty kurierskie i nowe technologie płatności. I dziś Mercado Libre bywa nazywane digitalnym kręgosłupem Ameryki Łacińskiej, łącząc cechy Amazona, czyli tak zwaną logistykę, Alibaby, no to jest po prostu duży rynek, a jednocześnie rozwija też fintech w stylu czy to PayPala, czy to Square'a. No i nie bez powodu mówi się o niej jak o Amazonie Ameryki Łacińskiej. A ile warto zapłacić za Meli? Przekonajmy się. Spójrzmy też jeszcze szybko, jak analitycy oceniają potencjał w następnych 12 miesiącach, jeżeli chodzi o Mercado Libre. Na 12, którzy w ostatnich 3 miesiącach coś tam wspominali o Mercado Libre, przede wszystkim jest 10 rekomendacji kupuj, 2 rekomendacje trzymaj. Natomiast jeżeli chodzi o ceny docelowe z tych rekomendacji, to najniższa wynosi 2,5 tysiąca dolarów, natomiast najwyższa wynosi 2950 dolarów. A więc jeżeli odniesiemy to do obecnej wartości kursu, czyli 2000 około plus minus, no to mamy potencjał wzrostu od 25 nawet do prawie 50%. To jeżeli chodzi o serwis TipRanks, który śledzi analityków, natomiast jeżeli na przykład spojrzymy sobie do Investing Pro, no to tutaj mamy przeciętną cenę na podstawie modelu 12-poziomowego i ta cena docelowa wynosi na podstawie tych 12 wskaźników 2111 dolarów, więc tutaj mechanicznie wychodzi średni upside na poziomie około 5%. Macie jeszcze szybki rzut oka na to, co widać w Seeking Alpha. Tutaj przede wszystkim analitycy Seeking Alpha mają rekomendację buy, natomiast jeżeli chodzi o Wall Street i bardzo ciekawy screen, no to co do zasady price target cały czas rośnie, zresztą spółka od 2022 roku jest cały czas w trendzie wzrostowym. Tutaj zapewne pokrycie analityków jest bardzo zbliżone, natomiast jest ich tu zdecydowanie więcej, bo pod uwagę jest branych 26 z ostatnich 90 dni, którzy zgodnie raczej są optymistycznie nastawieni do spółki. A kurs docelowy no minimalny 2190 dolarów, maksymalny 3500, natomiast średnio jest to ponad 2800 dolarów, a więc ponad 40% potencjalnego upside'u. Oczywiście pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie rekomendacje analityków czy jakieś analizy. Opierajcie własne decyzje finansowe na własnych analizach i własnych wnioskach. No i też pamiętajcie, że ten odcinek oczywiście nie jest w żadnej formie rekomendacją inwestycyjną. Powstał on tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. Cała ta historia pokazuje, że inwestycja w region o niskiej penetracji internetu szybko zwraca się z ogromnym potencjałem wzrostu. Tak było też na przykład w Nubanku, który niedawno omawiałem na kanale. Ten film masz gdzieś tutaj.
No i potencjał, jeżeli chodzi o jego wielkość w połączeniu z jeszcze stosunkowo ogromnym zacofaniem, jeśli chodzi o digitalizację regionu, tworzy mieszankę wybuchową. Pomimo licznych wyzwań, od niskiej wiary w zakupy online na starcie, po konkurencję i zwariowaną gospodarkę, no to Mercado Libre nie tylko umocniło swoją pozycję, ale wręcz urosło do miana największej spółki technologicznej tego regionu i mimo wszystko z tymi wyzwaniami sobie poradziło. W kolejnych latach firma oczywiście zamierza kontynuować rozwój, integrując kolejne usługi w swoją platformę i rozszerzając swoją działalność. Jak zwykle ekspertów zachęcam do pozostawienia komentarza z opinią, przypominam o trwającej promocji we Freedom24, no i zapraszam oczywiście na ten odcinek, w którym omawiałem wspomniany film o Nubanku, czyli fintechu, który również rozwija się bardzo dobrze w tamtym regionie i może być dobrym pomysłem do inwestycji. Trzymajcie się, cześć.